My chyba nie do końca zdajemy sobie sprawę, co aktualnie dzieje się w temacie tak zwanej sztucznej inteligencji, którą ja osobiście nazywam biblijnym obrazem bestii. Dlaczego sądzę, że to właśnie sztuczna inteligencja jest obrazem bestii? Ponieważ człowiek jest obrazem Bożym, obrazem na podobieństwo Boga. Jak czytamy w Księdze Rodzaju, stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz. A wiemy również z Księgi Objawienia Jana, że bestia symbolizuje ogólnoświatowy system utożsamiany z siłami Antychrysta. Więc skoro człowiek jest ucieleśnionym obrazem Bożym, obdarzonym intelektem oraz ciałem, no to czym będzie obraz bestii, skoro bestia to światowy system? Czy to właśnie nie A I stało się skompresowanym narzędziem, które wchłonęło, a właściwie skompresowało w sobie całą wiedzę o światowym systemie i każdej jego płaszczyźnie? Śmiało chyba można powiedzieć, że dzisiejsze A I jest obrazem światowego systemu, ponieważ to właśnie wchłonięta cała wiedza światowego systemu stworzyła ten mózg nazywany sztuczną inteligencją. I teraz mówiąc, że nie do końca zdajemy sobie sprawę, co dzieje się w temacie tej sztucznej inteligencji tak zwanej, chciałbym najpierw przytoczyć, jak powstał system autostrad międzystanowych w U S A. Zaczęto budować te autostrady w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym i stał to się największy i najkosztowniejszy projekt robót publicznych w historii, liczący prawie czterdzieści osiem tysięcy mil, czyli siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. System autostrad międzystanowych został ukończony dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, ponad trzy dekady po rozpoczęciu prac, a jego łączny koszt w przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze wyniósł ponad pięćset miliardów dolarów. Więc tutaj mamy informację, że przez trzydzieści sześć lat na wybudowaniu, wybudowanie wszystkich międzystanowych autostrad wydano łącznie pięćset miliardów dolarów. dwudziestego pierwszego stycznia tego roku na głośnym posiedzeniu Trumpa i liderów technologicznych Sama Altmana z OpenAI oraz innych Inwestorów ogłoszono, że przez najbliższe cztery lata na sztuczną inteligencję zostanie wydane pięćset miliardów dolarów. Dokładnie tyle samo, co przez trzydzieści sześć lat zostało wydane na wybudowanie wszystkich międzystanowych autostrad w U S A. Na stronie OpenAI czytamy: firmy OpenAI, Oracle i SoftBank rozszerzają przedsięwzięcie Stargate o pięć nowych centrów danych A I. Dzięki nowym centrum danych Stargate realizuje swoje plany z wyprzedzeniem i do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku uzyska pięćset miliardów dolarów, dolarów w inwestycjach i dziesięć gigawatów mocy. I na ich stronie czytamy: łączna moc pięciu nowych obiektów wraz z naszym flagowym obiektem w Abilene w Teksasie i rozwijanymi projektami z CoreWeave to prawie siedem gigawatów mocy planowej dla przedsięwzięcia Stargate i ponad czterysta miliardów dolarów inwestycji w ciągu następnych trzech lat. Oznacza to, że jesteśmy na dobrej drodze do wcześniejszego zrealizowania naszych planów dotyczących inwestycji pięciuset miliardów dolarów i uzyskania dziesięciu gigawatów mocy, o których poinformowaliśmy w styczniu do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W dodatku firma Nvidia dwudziestego drugiego września, czyli jedna z trzech największych, y, spółek w Stanach Zjednoczonych, ogłosiła informację, że w przyszłym roku zamierza zainwestować kolejne sto miliardów dolarów w OpenAI. Tak więc widzicie, że dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego na stronie OpenAI, gdy ogłaszali The Stargate Project, pisali, że w ciągu najbliższych czterech lat zamierzają zainwestować pięćset miliardów dolarów w budowę nowej instr-, infrastruktury dla sztucznej inteligencji, ale dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli już w świeższym artykule, również na stronie OpenAI, czytamy, że prawdopodobnie uda im się osiągnąć jeszcze to do końca tego roku lub maksymalnie w ciągu trzech najbliższych lat. No więc teraz podsumowując, na te ogromne centra obliczeniowe, które właśnie tu widzicie, to jest to w Teksasie, w ciągu najbliższych maksymalnie trzech lat zostanie wydane nawet o sto miliardów więcej niż przez trzydzieści sześć lat na budowę wszystkich autostrad międzystanowych w Ameryce. Dla porównania program kosmicznej ściemy Już po przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze, bo wtedy to było pięć sześć miliardów, teraz po przeliczeniu to będzie pięćdziesiąt, kosztował właśnie maksymalnie pięćdziesiąt miliardów rocznie. I ten program jest uznawany za taką największą inwestycję, że tak powiem, w historii. A i tutaj wypada blado przy sześciuset miliardach przewidzianych na sztuczną inteligencję w ciągu trzech lat. I kiedy patrzę tak z lotu ptaka na te centrum obliczeniowe, to bardzo przypomina mi to no jakby płytę główną komputera. To dosłownie wygląda, jakby komputer yy, po prostu zaczynał przejmować świat. No i teraz tak, to jest główny projekt, yy, który realizuje firma OpenAI. I teraz w Księdze Apokalipsy Jana, yy, w objawieniu Jana, w tym samym, gdzie był wspomniany obraz bestii, mamy napisane, że aniołowie metaforycznie określani są mianem gwiazd. Co do tajemnicy siedmiu gwiazd, które ujrzałeś w mojej prawej ręce. Siedem gwiazd to są aniołowie. OpenAI. Główny projekt? Projekt Stargate. Usuńmy to A I na chwilę i mamy Open Stargate. Co znaczy nic innego jak otwórz bramę gwiazd. Bramę gwiazd, bramę dla gwiazd.
Otwórz bramę gwiazd.
Więc tak, to tylko kolejne narzędzie upadłych aniołów i to już narzędzie ostateczne. Biblijny obraz bestii, czyli ucieleśnienie światowego systemu, jego całej wiedzy, intelektu, w postaci chociażby robotów humanoidalnych. Na jednym filmie właśnie widzicie obraz Boży i obraz bestii. Obraz Boży, czyli człowiek stworzony na podobieństwo i obraz Boga, obdarzony intelektem, emocjami, zdolny do kochania. Takie ucieleśnienie, ucieleśnienie atrybutów Boga. No i obok niego obraz bestii, czyli ucieleśniony system. No bo czym jest robot humanoidalny? Jeśli nie tym. Jego mózg A I to skompresowana wiedza całego systemu światowego, a jego ciało? Hm. Również efekt, że tak powiem, dojrzałości systemu. Wszystkie komponenty, silniki elektryczne, stabilizatory.
Ciało, zarówno intelekt tego robota, tak, czyli jego umysł, został yy, obdarzonym nim dzięki systemowi, dzięki skompresowaniu wiedzy systemu, jak i ciało zostało mu dane od systemu. Robot jest obrazem bestii, bo bestia to światowy system. Rozumiesz? Więc rozumiesz teraz, czym będzie znamię bestii i czemu w Biblii ci, którzy nie oddadzą pokłonu obrazowi bestii yy, i nie będą chcieli przyjąć znamienia, zostaną zabici? No, zwróć uwagę, że sprawność tych robotów bardzo szybko postępuje. I to kreowane jest na oddolny ruch, że niby ludzie to uczą. Tak naprawdę to też jest plan. Danie gotowej bazy do nauki w postaci tego robota. Wkrótce te roboty w przyszłości staną się narzędziem. Narzędziem bestii. Ucieleśnieniem, jej obrazem. Obrazem jej intelektu, obrazem yy, w postaci ciała zaawansowanego technologicznie, które mogło powstać tylko dzięki bestii, czyli dzięki światowemu rozwojowi światowego systemu. W sumie to chyba tyle. I żeby nie było, znamię bestii też będzie technologiczne. Dla tych tam zwiedzionych adwentystów dnia siódmego, co myślą, że to chodzi o niedzielę, czy, czy, czy cokolwiek innego. Bestia, światowy system, obraz bestii, ucieleśnienie jego intelektu, wiedzy w postaci chociażby robotów. W przyszłości roboty te będą narzędziem do przymusu w sprawie znamienia bestii, więc również będą prześladować i być może nawet zabijać ludzi, którzy będą chcieli się oprzeć temu. Więc kto nie pokłoni się obrazowi bestii, ten no, będzie wyeliminowany. Tak jak predykcje nam pokazują w wielu, wielu, wielu źródłach, filmach, bajkach i tak dalej. Czy cię to napawa strachem? Nie po to to mówię. Tu nie chodzi o to, żeby się tego bać. Ten czas <clears throat> nie przyjdzie jeszcze tak od razu, ponieważ zanim wybudują infrastrukturę, mimo że i tak widzicie, że jest to największa, najpotężniejsza inwestycja w historii, przewyższająca program kosmiczny, wielokrotnie program autostrad międzystanowych. Nigdy czegoś takiego nie było cywilnego, bo wojen tu nie liczymy. No i mimo tego i tak to zajmie co najmniej dziesięć piętnaście lat, zanim roboty staną się na tyle powszechne, żeby mogły się zbuntować. Do tego czasu polecałbym zbliżyć się i zwrócić do jedynego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. A tymczasem trzymajcie się z Bogiem. Cześć.